Chcesz odzyskać byłą kobietę. Wiesz, że musisz być wyzwaniem. Tylko jak to działa i jak to zrobić? Przeanalizuję dla Ciebie jedną historię, która pokaże Tobie, jak działa dokładnie bycie wyzwaniem, zarówno na początku relacji, jak i po rozstaniu. Wyobraź sobie, że Alicja zakończyła związek z Adamem. To była jej decyzja, a Adam bardzo tego nie chciał i mocno się starał odzyskać byłą partnerkę po rozstaniu. Ale nie wiedział, jak dobrze to zrobić i przestał być jakimkolwiek wyzwaniem dla Alicji. Mocno ją od siebie odepchnął i ostatecznie poddał się. Po paru miesiącach Adam zaczął spotykać się z Marysią. I tutaj od początku ewidentnie jest chemia po obu stronach. Oboje się sobie podobają i bardzo szybko ich relacja idzie do przodu. I nagle, jak to w życiu bywa, sytuacja się komplikuje. Alicja, czyli była Adama, dowiaduje się o tym, że Adam zaczął spotykać się z kimś innym. I właśnie ta informacja sprawia, że Adam w oczach Alicji staje się momentalnie ogromnym wyzwaniem. Nagle Alicja uświadamia sobie, że jeśli nic nie zrobi, to może stracić Adama na zawsze. Więc odzywa się do niego i próbuje go odzyskać. To nie jest żadna wizja science fiction. Takich podobnych historii w Instytucie Psychologii Związków słyszałem już setki. Pytanie brzmi tylko, czy Alicji rzeczywiście uda się odzyskać Adama. No i to zależy od bardzo wielu czynników, ale najczęściej udaje się odzyskać. Dlaczego? Bo jeśli Adam bardzo długo starał się wcześniej o Alicję i przez długi czas był w niej mocno zakochany, to to uczucie tak łatwo nie ginie. Nawet po kilku miesiącach i nawet gdy tam pojawiła się z jego strony jakaś inna osoba. Stare uczucia do ex są często silniejsze niż te nowe do nowej osoby. I właśnie dlatego, jeśli Alicja nie zepsuje sprawy, to będzie miała spore szanse na to, żeby odzyskać Adama. Spójrz teraz na to, co się dzieje z perspektywy Marysi. Od początku wszystko szło idealnie. Marysia nie ma sobie nic do zarzucenia, no bo nie popełniła żadnych większych błędów. A nagle Adam z dnia na dzień staje się dużo chłodniejszy. To właśnie jest z perspektywy Marysi bardzo niebezpieczna sytuacja, bo wtedy Adam staje się dla niej dużo większym wyzwaniem. Marysi zaczyna bardziej zależeć, wchodzą emocje i bardzo łatwo jest popełnić proste błędy. Zacząć pokazywać desperację, być nachalnym w kontakcie i przez to jeszcze mocniej popchnąć Adama w ręce byłej. A zatem w takiej sytuacji, jeśli Marysia za wszelką cenę będzie próbowała utrzymać kontakt z Adamem, będzie prosiła o spotkanie, ciągle dzwoniła, wypisywała i nie reagowała na to, kiedy dostaje od Adama brak zainteresowania, to przestanie być jakimkolwiek wyzwaniem i bardzo szybko odepchnie od siebie Adama. A to tym bardziej zwiększa szanse Alicji, czyli byłej Adama na to, że go odzyska. I takie błędy w sytuacji Marysi ludzie najczęściej popełniają, kiedy nie mają żadnego pojęcia o byciu wyzwaniem. Jednak mimo wszystko Marysia nie jest bezbronna. Oczywiście może być tak, że to uczucie Adama do byłej i tak jest silniejsze i nawet jeśli Marysia zrobi wszystko poprawnie, to i tak może przegrać z Alicją. Tutaj nigdy nie możemy mieć stuprocentowej pewności. Jeśli jednak Marysia zrobi wszystko dobrze, będzie pilnowała, żeby być wyzwaniem, to na pewno zwiększy swoje szanse i to drastycznie na to, że Adam nie wróci do Alicji. Jak Marysia powinna reagować w sytuacji, gdy była Adama daje o sobie znać? Przede wszystkim powinna pilnować, żeby nie pokazywać za dużo zainteresowania Adamowi w momencie, w którym on daje jej brak zainteresowania. Kiedy Marysia czuje, że Adam się wycofuje i ogranicza kontakt, to ona też powinna się wycofać i nie być tak bardzo do przodu. A jeśli Adam w ogóle urywa kontakt i odcina się od Marysi, to najatrakcyjniejszą rzeczą, jaką Marysia może zrobić, jest również zaprzestanie kontaktowania się, podziękowanie w taki pozytywny sposób za to, co razem przeżyli i zakończenie tej znajomości również po swojej stronie. Takie zakończenie relacji, czy wręcz zerwanie daje mocny impuls Adamowi do tego, żeby jeszcze starać się o Marysię, bo jeśli tak nie zrobi, to może ją stracić na zawsze. A taka myśl sprawia, że Marysia z miejsca staje się dużo większym wyzwaniem dla Adama. Takie zagranie ze strony Marysi, gdzie ona ewidentnie się odsuwa od Adama, sprawia, że ona go do siebie przyciąga, a im mocniej go do siebie przyciąga, tym bardziej odciąga ją od Alicji. Tutaj ewidentnie relacje działają jednotorowo i możemy być zakochani tylko w jednej osobie. Dlatego jeśli Marysia przyciąga do siebie Adama, to automatycznie Adam mniej myśli o Alicji. Załóżmy teraz, że Marysia zrobiła wszystko dobrze, ale to mimo wszystko nie wystarczyło i Adam ostatecznie wrócił do Alicji. Czy to oznacza, że Adam i Alicja będą już teraz na zawsze zakochani i będą żyli długo i szczęśliwie? To zależy, ale niestety po takim powrocie związek najczęściej się rozpada i to z dwóch powodów. Pierwszy jest taki, że Adam poprzez swoje głębokie uczucie do Alicji i przez brak wiedzy o tym, jak być wyzwaniem, prawdopodobnie pozwoli się zdobyć zbyt szybko. Tak jest najczęściej. Adam stał się ogromnym wyzwaniem w momencie, kiedy zaczął spotykać się z inną kobietą. Wtedy Alicja myślała, że Adam jest wręcz nieosiągalny, dlatego bardzo zaczęło jej zależeć. Natomiast kiedy się do niego odezwała i okazało się, że on jest cały czas otwarty na kontakt, czy nawet, że wręcz chce z nią ponownie wejść w związek, to nagle się okazuje, że żadnym wyzwaniem tak naprawdę nie jest. I tak szybko jak Alicja znowu zaczęła angażować się w relację z Adamem, to tak szybko przestanie się angażować i straci nim zainteresowanie. Tego oczywiście dałoby się uniknąć, gdyby Adam wiedział, jak być wyzwaniem, co zrobić, czego nie robić i trzymałby Alicję w takiej nadziei, że może jeszcze coś między nimi będzie. Ale jednocześnie nie dopuszczał Alicji na tyle blisko przez odpowiedni długi czas, żeby ona miała czas na to, żeby na nowo się w nim zakochać. W takiej sytuacji im dłużej Adam będzie trzymał Alicję w takiej niepewności, będąc dla niej wyzwaniem, tym większe ma szanse, że kiedy wejdą już w związek, te emocje się utrzymają. Natomiast jeśli bardzo szybko pozwoli się zdobyć, jest szansa na to, że Alicja znowu się odsunie. No i jest teraz drugi powód. Dlaczego związki po powrocie najczęściej znowu się rozpadają? Jest po prostu mała szansa na to, że Adam wyciągnął właściwe wnioski, dlaczego w ogóle do tego rozstania doszło. Jest mała szansa na to, że zaczął nad sobą pracować, zdobył jakieś umiejętności związkowe, których wcześniej mu brakowało. A bez tego, kiedy Adam i Alicja wrócą do siebie, minie trochę czasu i wrócą do codzienności, to Alicja bardzo szybko zobaczy, dlaczego pierwotnie się z nim rozstała i podejmie taką decyzję ponownie. A zatem jeśli Adam nie zdążył wyeliminować tych błędów, które doprowadziły do rozstania, to nawet jeśli Alicja wróci do niego, to jest duża szansa na to, że znowu się rozstaną. A więc najbardziej prawdopodobny scenariusz jest taki, że po krótkim powrocie Adam znowu ląduje na lodzie i Alicja znowu nie jest nim zainteresowana. I teraz zanim przejdziemy do kolejnego punktu, jeśli ty sam chcesz odzyskać byłą kobietę, to koniecznie zapoznaj się z tym filmem w karcie, gdzie mówię o strategii ratowania związków po rozstaniu. A teraz co jeśli spotykasz się z nową atrakcyjną dziewczyną I ona też ma wiedzę na temat tego, jak być wyzwaniem. I czy wtedy ta relacja również ma prawo wypalić? Oczywiście, że tak i jest to nawet wręcz pożądane, żeby obie strony były dla siebie nawzajem wyzwaniem. Bycie wyzwaniem nie polega na tym, że się w ogóle nie starasz i tylko druga strona musi cały czas dawać coś od siebie. Tak to nie działa. Nie tylko możesz wychodzić z inicjatywą, ale nawet wręcz powinieneś. Czy to właśnie dzwoniąc, pisząc, proponując spotkanie. To jest jak najbardziej okej. Przestajesz być wyzwaniem dopiero w momencie, kiedy twoje inicjatywy są zbyt częste w porównaniu do tego, co robi partnerka, lub w momencie, kiedy partnerka okazuje tobie brak zainteresowania, a ty reagujesz jeszcze większym zainteresowaniem w postaci przekonywania, proszenia, ciśnięcia o spotkanie i stajesz się po prostu zbyt nachalny. Dopiero takie zachowanie jest bardzo nieatrakcyjne. Zdrowe bycie wyzwaniem polega na tym, że są takie momenty, kiedy dajesz poczuć tej drugiej stronie taką niepewność, czy między wami coś jeszcze będzie. Na przykład w trakcie trwania spotkania, kiedy jest super i z przyjemnością umówisz się na drugie spotkanie, to nie musisz tego robić jeszcze na pierwszym, ale dobrze jest, gdy miną 1-2 dni i dopiero po tym czasie znowu się odezwiesz, zaproponujesz spotkanie, wyjdziesz z kontaktem. Wtedy druga strona ma szansę wrócić do domu i pozastanawiać się, czy dobrze wypadła, czy między wami coś jeszcze będzie, czy może teraz to ona powinna wyjść z inicjatywą. Nawet w sytuacji, kiedy druga strona jest dużo chłodniejsza i bardziej zdystansowana i naturalnie jest dla ciebie wyzwaniem, to bycie wyzwaniem również po twojej stronie jest bardzo pożądane. Oczywiście taka relacja wtedy będzie rozwijać się dużo wolniej, ale za to masz dużo większe szanse na to, że w ogóle będzie się rozwijała. Żeby skutecznie być wyzwaniem, trzeba nauczyć się tego, jak odpowiednio reagować na zainteresowanie, które otrzymujesz. Jeśli widzisz dużo zainteresowania po drugiej stronie, to sam po swojej również możesz dać dużo więcej od siebie. Natomiast jeśli widzisz dużo mniej zainteresowania ze strony dziewczyny albo w ogóle go nie widzisz, to wtedy zdecydowanie najlepiej się po prostu wycofać i przestać się odzywać. Czasami na tydzień czy dwa, ale wtedy mimo wszystko po tym czasie nadal możesz dać sobie szansę na to, żeby odnowić kontakt i znowu wyjść z jakąś inicjatywą po swojej stronie. Bo po tym czasie bez kontaktu ta druga strona i tak będzie już dużo bardziej wytęskniona i będzie dużo większa szansa na to, że zareaguje pozytywnie. Chemia zakochiwania jest przede wszystkim oparta na dopaminie, czyli takim neuroprzekaźniku dążenia do celu, do czegoś, co nam się podoba lub kogoś, kto nam się podoba. Zatem jeśli nie jesteś wyzwaniem i jesteś cały czas dla partnerki na wyciągnięcie ręki, to nie może za tobą gonić ani się w tobie zakochać, bo nie można zdobywać czegoś, co już się ma. Kliknij w ten film, żeby zobaczyć bardzo ważne wideo na temat odzyskiwania byłej partnerki. Do zobaczenia, Kamil Skwisz, Instytut Związków.pl.